Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale CryptoMining, tu Piotr Gra z tej strony i filmik dzisiaj serii dostępne airdropy. Wielu z nas czeka na airdropy od Atoma, które trzy będą rozdane akurat początkiem października. P-Stake, Suny i Juno. Znaczy Suny to dokładnie na Osmosis, ale te będą rozdane, ale dochodzi następny airdrop nam od Atoma, znaczy dla stakujących i posiadających Atom, a mianowicie Game Airdrop for Atom Holders, czyli dla tych, co mają Atoma. Na pewno na portfelach prywatnych w ekosystemie właśnie kosmosu. I teraz 1% Game będzie rozdysponowany. I były zrobione dwa snapshoty, znaczy jeden jeszcze będzie. Jeden snapshot był 18 lutego tego roku, tak jak tamte właśnie poprzednie airdropy. I drugi będzie dokonany w listopadzie, 1 listopada. I airdrop będzie rozdany właśnie na mainnecie ich w grudniu. W każdym razie tak to wychodzi. I co trzeba, a 2 miliony game będzie rozdysponowanych właśnie dla posiadaczy Atoma. I na to wychodzi, że minimum trzeba będzie mieć, a tutaj podane są właśnie o których godzinach, kiedy te właśnie będą snapshoty zrobione. I na to wychodzi, że 50 atomów będzie trzeba posiadać, żeby się załapać na tego airdropa. Czyli dość prosty airdrop, wystarczy posiadać albo mieć wrzucone w staking, żeby załapać się do tego airdropa. Także fajnie, na kolejny airdrop wpada. Poza tym na liście Alexa, Krypto Aleksandra, pojawiły się następne wpisy, czyli Warp Zone, jakiś Phantom, to muszę sprawdzić. I Secret Network, który też macie na portfelu Keplers, jest Secret Network, też będzie jakiś snapshot robiony i dla Cosmos Stakerów. I tutaj Mobix, jeszcze Mobix jakiś doszedł, ale to nie jest na sieci Atom, nie widziałem, żeby tutaj były jakieś informacje o sieci Atom, że tam będzie ten airdrop zrobiony. Poza tym, gdzie jeszcze możemy sobie poszukać ostatnio airdropów, czyli jeżeli stake'uj, znaczy macie Biswapa, to niektórzy wiedzą, że to jest też taka farma zdecentralizowana, można tutaj swapować i jest airdrop na DappRadarze, 100 osób się może załapać, także warto skorzystać. Poza tym tradycyjne airdropy, wiadomo, na CoinMarketCap. Warto próbować, warto testować, a nuż się komuś uda.
A właśnie tak patrzę, góra, dół, góra, dół z tym Bitcoinem. Także nic na razie się nie dzieje, czekamy na lepsze wzrosty. Październik zawsze był dobrym miesiącem, dlatego. Poza tym jeszcze Wam pokażę bardzo fajną stronę. Aha, tam o airdropach powiedziałem. Aha, jeszcze właśnie. Bo widzicie, ja jest tyle na głowie czasami, że człowiek nie wszystko może zapamiętać. Chyba muszę sobie kartkę robić i listę tutaj. Co do tego airdropa, co był TORG. Ja już dostałem 1905 torgów. Miało być do 12 dolarów, czyli najwidoczniej dużo osób musiało tego airdropa robić. To w zależności właśnie ile osób robiło. To w sumie weszło około 5 dolarów, wartość tego, ale nic, czekamy. Może ta wartość wzrośnie, może opłaca się mieć tego tokena na Solanie. I ta nagroda będzie, jeżeli ktoś jeszcze robił ten airdrop, a jeszcze nie dostał, to będzie w ciągu 2 tygodni. W 2 tygodnie mają czasu na, bo ręcznie rozsyłają te torgi. Poza tym właśnie ten airdrop mi się też wydaje, że będzie wypłacalny SBR też na Solanie, tylko trzeba mieć portfel Coin98. Także tu jeszcze jest czasu 27 dni, także ja będę Wam przypominał o tym airdropie, że można się na niego załapać. Proste zadania, Telegram, Twitter, udostępnić, polubić i tyle. Takie proste zadania. No i ściągnąć ten portfel, żeby podać adres Solany, jeśli o to chodzi. No i a na CoinMarketCap to tradycyjne w kalendarz, free airdrops i możecie szukać i po prostu sobie sprawdzać, czy coś nowego doszło i próbować szczęścia, bo to z airdropami na CoinMarketCap to w tym w kalendarzu to często różnie bywa, trzeba tam wygrać, a te co są oni robią na Binance'a, to zazwyczaj są rozdawane. Jeżeli mamy dokładną weryfikację swojego Binance'a, na którym mamy tam konto założone. Także tyle z mojej strony. Poza tym przypomnę jeszcze Wam o co właśnie coś miałem. A, że ten filmik też bierze udział właśnie w tej celebracji. Także jak mówiłem, jeszcze raz przypomnę te zasady, że ci, co są subskrybentami i komentują nasze filmiki, będą brali udział właśnie w tych 10-tygodniowym właśnie celebracji naszych dwóch lat działania w CryptoMining.
I co tydzień będzie losowanie i te filmy, co na przykład ukazał się w niedzielę, ten co dzisiaj się ukaże i aż do piątku udział biorą w pierwszym losowaniu, później następne i następne i także jest do wygrania MDX tokeny. Także zapraszam jeszcze raz do subskrypcji naszego kanału, zrobienia jakiegoś kalendarza, raczej komentarza, żeby się załapać właśnie do losowania w tym pierwszym losowaniu. Także tyle z mojej strony. Dziękuję Wam za wysłuchanie. Jeżeli macie wszelkie informacje o airdropach właśnie tam na Atomie, jakichś stake dropach, a nie zawsze wszystko mogę ja wyłowić to tam w sieci, bo jest naprawdę masa informacji, to podrzucajcie mi link. Dziękuję Adam, że Litewski, żeś mi podrzucił właśnie to o tym airdropie Game, bo bym na pewno natknął się na niego, ale nie wiadomo czy dzisiaj, czy jutro, nie? Albo pojutrze, żeby zrobić ten filmik, ale dzisiaj dostałem od niego link, także dziękuję mu bardzo i trzymajcie się i cześć.